Mercedes do
No.
No ten.
O, jeszcze Challenger.
Tylko pamiętasz ten Mercedes?
Pamiętam, pamiętam.
Chyba to ten.
To ten, to ten. Dokładnie.
Ja też mam wysiadać?
Tak, tak. Do czyszczenia się tutaj nadaje kierownica, przynajmniej. No dobra. Ruszył, zaraz musimy tutaj ładowarkę musimy, Władek, zaraz podpiąć pod niego. Poczekaj, ty pokazywałeś mi, o właśnie, to jest stary 100 zł, ale takie stare 100 zł, już nieważne, wiesz?
Mhm.
No, musimy tu zaraz jeszcze popatrzeć, co tutaj leży, bo tu wywiało jakieś pierdy. Dobra, i ładowarkę, Władek, musisz skołować do akumulatora.
Ale tato, chyba tamte nie działają.
Obie?
Chyba tak.
A, no to słabo.
Chyba, ale nie wiem.
Dobra, to wiesz co? Zaraz zobaczymy, Władek. Może byśmy go schowali, bo dzisiaj chyba jakieś gradobicie ma być.
No to?
No.
A co?
Gradobicie? No takie kulki lodowe, wiesz? Jak deszcz. Czekaj.
Tylko takie twarde.
No. Dobra, Wadziuś, tu musimy zrobić porządek teraz, ok?
Dobra.
Jak ci się podoba wóz?
Bardzo. Ja wychodzę, a Władek gdzie jest?
Zobaczyłaś go i wychodzisz?
No, grubsza. Jest Władziuś?
Władziuś tak, sprząta tam rzutki.
Aha, dobra, to ja lecę, bo nie chcę stać pod tym bankomatem, jak będzie lało.
No, chyba może zaraz lać.
No, to lecę, dobra?
Dobra, dobra. Od 15, tak? Te deszcze miały być?
W teorii, no.
Dobra, dobra, dobra. Jeszcze jedna rundka. Póki nie pada. Bardzo ładnie jeździ teraz. Nowa pompa paliwa poprawiła go zdecydowanie. Dobra, chyba spadamy.
No bo jak za chwilkę będzie padać.
No właśnie, to dawaj. Okej. Dobrze, dobrze. Flaga poleciała.
Dobra.
Więc jedna flaga jest polska, a druga jest węgierska.
Pokaż.
Tu jest flaga węgierska, o widzisz?
Tutaj to ciśnienie oleju to tak pokazuje, jakby go nie było, ale pamiętam, że sprawdzaliśmy, że jeśli dobrze pamiętam, że oba czujniki tutaj kiepsko pokazywały. A ciśnienie pokazywał dobre. Zaraz go chyba tutaj ulokujemy. No jak?
Chciałem już tak byle jak, żeby było szybciej.
Dobrze, dobrze, to wrzucaj tam do tej jednej reklamówki, zaraz się tym zajmiemy. A ja go tutaj już wstawię, dobra?
Dobra.
No. O, myślałem, że to jakieś obdarcie. Chcesz nagrać, Wadziuś?
Nie muszę przecież.
Chodź. To go pokażemy trochę w ruchu. Trzymaj. Cyk, no. Tak.
Jeszcze możesz, tatuś.
Dobra, tak jest okej. Czekaj, zobaczymy, czy odpali teraz. Coś tu pokazuje. Nie. Kaput. Wiesz? Akumulator jest padnięty całkiem.
Dobra. To chyba po lawetę.
<laughs> Nie, no dobrze, że widzisz, że go zgasiłem tutaj, a nie tam na podwórku. Bo byśmy go musieli wpychać jeszcze.
No. No to ale dobrze, że się pośpieszyłem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Myślałem, że się tak śpieszyć.
Mhm. No dobra, to kolejne wydatki przed nami, bo pewnie trzeba będzie nowy akumulator kupić. Wiesz? No. A, Wadziuś, wyjąłbyś mi powerbanka tutaj z tej strony. Nie, od strony pasażera. Gotowanko.
Coś takiego.
Woda wwodził się z chłodnicy, a tam jest ta nowa pompa, widzisz?
Dobra.
No i zarąbiście. To trochę mu pomogliśmy. No nie?